Cześć kochani, tutaj ja Chica i dzisiaj nagrywam dla Was nową serię. A mianowicie jest to... A mianowicie cudne akcesorie dla L P S AliExpress. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba, gdyż jest ona specjalnie dla Was, gdyż wiem, że niektórzy mają problem ze znalezieniem jakichś ładnych akcesorii dla L P S za dosyć też całkiem okej cenę i dlatego nagrywam dla Was taki film. I jak widzicie, wygląda to jakby nie wiadomo, która była godzina, jakaś siedemnasta lub nawet szesnasta. E, zresztą teraz tak jest ciemno szybko, albo osiemnasta, nie? A jest jedenasta, tak. Jest jedenasta, a jest tak ciemno. I chyba będzie zaraz padać deszcz, no bo tak jest ciemno, no. Ale przejdźmy już do filmu. A mianowicie pierwszą rzeczą jest to taki śliczny zestawik. E, bardzo ładny, mega mi się podoba. Jest naprawdę przecudowny. Już Wam pokazuję, jak wygląda bez opakowania. A mianowicie za ten cały zestawik wydałam chyba szesnaście, około szesnaście złotych. E, według mnie jest przecudowny, idealny dla pet shopów. E, było oczywiście dużo innych różnych wzorów i miałam mega ciężki wybór, żeby wybrać. I wybrałam sobie właśnie dwa. Zaraz Wam pokażę drugi. Mm, według mnie jak za szesnaście złotych na taką piękną akcesorię to całkiem mało. E, bardzo się cieszę, że ją kupiłam. Co prawda bardzo długo do mnie szła, ale jest jak najbardziej bardzo ładna. I przydaje mi się. Mega fajnie wyglądają do niej pet shopy. Kolejne co to taki oto zestawik. Jest on identyczny jak poprzedni, tylko że jest po prostu innego koloru. Tak się prezentuje po wyjęciu z pudełka. Jest on przepiękny, również jak i ten. I nie mogłam się zdecydować, co prawda przysłali mi inny niż chciałam, ale to jest AliExpress, więc tak się dosyć często zdarza. Ale według mnie ten jest nawet ładniejszy, gdyż chciałam z takimi jakby czerwonymi różyczkami, a nie różowymi. No ale ten też jest bardzo ładny.
A teraz przejdźmy do ostatniej już rzeczy w, tej, w tym filmie. A mianowicie ostatnią rzeczą są to takie śliczne sztućce. Kupiłam je za trzy złote, z czego mm, każdy były po cztery, czyli że cztery widelce, cztery łyżki i cztery noże i to wszystko mnie kosztowało trzy złote. Razem z wysyłką i w ogóle, więc bardzo według mnie fajna cena. Tak się prezentuje dół ich, jest bardzo ładny. A mianowicie tak wygląda cały zestaw moich zakupów z AliExpress. Jestem z nich bardzo zadowolona, jedynie e, co do tych to zamawiałam srebrne, ale mi przyszły takie miedziane jakby, ym, różowy, srebrny, ale bardzo się ucieszyłam, gdyż em, wcześniej, zanim one do mnie doszły, gdyż bardzo długo idą, jak zamawiacie coś z AliExpress, to musicie się z tym liczyć, że bardzo długo będzie szło, ale wcześniej za to moja ciocia mi kupiła coś, co zaraz Wam pokażę. A mianowicie takie śliczne, srebrne. One naprawdę są mega ładne i bardzo mi się podobają. I jeszcze takie identyczne złote dostałam. Ale to nie o tym filmik, więc no. Jak chcecie kolejną część, to musicie zostawić piętnaście łapek w górę. Wiem, że dla Was to jest nic, a ja wtedy Wam nagram kolejne filmiki. I napiszcie w komentarzu, co sądzicie o moim zakupie i czy macie zamiar sobie coś z tego kupić. Albo je-, jakieś propozycje, co Wy kupiliście, albo co byście chcieli kupić i chcielibyście, żebym ja też kupiła. No okej, to dziękuję za obejrzenie, pa!